Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jan Chrzciciel nauczał nad Jordanem, tłumy pytały go, mówiąc: co mamy zrobić? Odpowiadając, mówił im: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma. Kto ma jedzenie, niech tak samo czyni. Również poborcy podatków przyszli po chrzest i zapytali go: nauczycielu, co mamy zrobić? A on im rzekł: niczego więcej nie róbcie niż to, co jest wam nakazane. Pytali go i żołnierze, mówiąc: a my co mamy zrobić? Odpowiedział im: na nikim nie wymuszajcie pieniędzy, nikogo fałszywie nie oskarżajcie, obywajcie się waszym żołdem. Ponieważ lud pełen był jakiegoś oczekiwania i wszyscy zastanawiali się w swoich sercach nad Janem, czy nie jest on Mesjaszem, Jan wyjaśnił wszystkim, mówiąc: ja was chrzczę wodą. Idzie natomiast mocniejszy ode mnie i ja nie jestem godny, aby rozwiązać rzemień jego sandałów. On was ochrzci w Duchu Świętym i w ogniu. Ma on w swoim ręku szuflę do przewiewania zboża, aby dokonać oczyszczenia na swoim klepisku i aby zebrać ziarna w spichrzu, a plewy spali ogniem nieugaszonym. I jeszcze wiele innych wezwań kierował do ludu, głosząc dobrą nowinę. Dzisiaj obchodzimy trzecią niedzielę Adwentu i tradycyjnie jest to niedziela bodajże Gaudete, tak, czy Laudate, Gaudete, tak. Tak, niedziela radości. Dlaczego? Dlatego, że zawsze trzecia niedziela Adwentu wypada już po połowie Adwentu, czyli jesteśmy bliżej końca Adwentu niż początku. I Nie mogę sobie odmówić, ja zwykle nie, w tych komentarzach, czy zawsze, zawsze komentuję tylko Ewangelię z dnia, ale dzisiaj nie mogę sobie odmówić przypomnienia, przytoczenia dzisiejszego pierwszego czytania z Księgi Sofoniasza. Piękne, piękne słowa. Otóż dziś czytamy w pierwszym czytaniu tak. Raduj się rozgłośnie, córo Syjonu, wołaj z weselem, córo Jeruzalem. Ciesz się i rozpromień szczęściem z głębi swego serca, córo Jeruzalem. Córo Jeruzalem. Usunął Pan twoje nieprawości, wykupił z ręki twoich wrogów. Pan, Król Izraela, jest pośrodku ciebie. Już zła więcej nie doznasz. W owym czasie Pan tak się odezwie do Jeruzalem. Nabierz otuchy, Syjonie, nie opuszczajcie swych rąk. Pan twój Bóg jest pośród ciebie. On, mocarz, wybawi cię. Przywiedzie do ciebie radość, odnowi cię swoją miłością. Rozweseli się przy tobie szczęściem, jak w dniu świątecznym. Przede wszystkim właśnie w tym czytaniu z Księgi Sofoniasza uderzają mnie te słowa: odnowi cię swoją miłością. Tak. Pan twój Bóg jest pośród ciebie, On mocarz, Bóg jest pośród nas, Emanuel, też to takie właśnie bożonarodzeniowe określenie Chrystusa. On mocarz. Pamiętamy, Pan Jezus też o sobie w taki sposób mówi. Przywiedzie do ciebie radość. Tak, tak, dla mnie Chrystus jest tym, który przynosi radość, ale przede wszystkim odnowi cię swoją miłością i rozweseli się przy tobie szczęściem. Tak, właśnie. To też nie, może trochę za rzadko myślimy o tym, jak bardzo Bóg jest szczęśliwy, kiedy jest przy nas, czyli kiedy my Mu pozwolimy spotkać się z nami łaskawie, <laughs> że tak powiem. Tak, ale właśnie jeszcze raz, odnowi cię swoją miłością. Bo dokładnie to samo mówi Jan Chrzciciel tak naprawdę o Panu Jezusie. Jan Chrzciciel był pytany, ponieważ chrzest, który on udzielał, właśnie to nie był chrzest w Duchu Świętym, To nie był chrzest Duchem Świętym, no, którego, który my otrzymaliśmy. A jeżeli ktoś nie otrzymał, to może. Jest do tego zaproszony. Jego chrzest, chrzest Janowy, był chrztem takim nawrócenia, ale no właśnie nawrócenia rozumianego jako zmiana postępowania. To było, Jan Chrzciciel właśnie wzywał do zmiany postępowania. Czyli jakby wyczulał ludzi na życie starym przymierzem, ale zachęcał do takiego bardziej radykalnego życia przykazaniami starego prawa. I na tym polegało to, to nawrócenie. Tak, tutaj warto zauważyć, no ale to jeszcze będziemy mieli za niedługo święto Chrztu Pańskiego i że Pan Jezus też przyjął ten chrzest, chociaż wiadomo, że On najlepiej ze wszystkich, nie? Wręcz po prostu idealnie spełniał przykazania Starego Przymierza, a mimo to przyjął chrzest od Jana, ale to jest właśnie mój osobny temat. No, natomiast właśnie to był chrzest Janowy, sens, wymowa chrztu Janowego. I dlatego Jan daje takie konkretne wskazówki, takie praktyczne. Odpowiada ludziom na pytanie, co mają zmienić w swoim życiu. I jak ja to czytam, to, to odnoszę wrażenie, że, że my często w Kościele dzisiaj też taki jak, tak, znaczy udzielamy prawdziwego chrztu, tego właśnie chrztu w Duchu Świętym, Duchem Świętym. Faktycznie zanurzamy to dziecko tego człowieka w męce śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, przyjmujemy go do wspólnoty Kościoła i tak dalej. Ale potem jakby traktujemy tego człowieka, który przyjął chrzest, siebie nawzajem, tak jakbyśmy przyjęli chrzest Janowy. No bo właściwie cała katecheza, nauczanie, homilie, kazania na mszy, właśnie kazania, nie, często nie homilie, czyli mówienie o tym, co człowiek powinien robić, nie? Kazanie.
Yy, tak, no myślę, że właśnie Jan Chrzciciel głosił takie właśnie kazania, co ludzie mają, mają zmienić w swoim życiu, nie? Że to jest dominujące potem w Kościele. Czyli niby udzielamy chrztu, tego właśnie Chrystusowego chrztu, nie Janowego, ale nauczanie jest jak Janowe. Bo cały czas jest skupione tylko na moralności. I to jest moim zdaniem potworny błąd, zaniedbanie, kiedy tak się dzieje. Powiedziałbym, że to jest nawet w jakimś sensie, nawet się ośmielę powiedzieć dość mocno, zdrada Chrystusa. Tak, zdrada Chrystusa. Bo, bo na czym polega przyjęcie chrztu? O co chodzi w tym chrzcie, o którym Jan mówi, że ja was chrzczę wodą, natomiast idzie mocniejszy ode mnie, on was ochrzci w Duchu Świętym i w ogniu. O co w tym chodzi? Chodzi właśnie o to, o czym mówi to pierwsze czytanie z Księgi Sofoniasza. Chodzi o odnowienie nas Bożą miłością. Tu nie chodzi o to, żebyśmy my się odnowili. Jan Chrzciciel mówi, wy się zmieńcie. Nie róbcie tego, róbcie tamto. A przyjąć chrzest ten Chrystusowy, przyjąć chrzest w Duchu Świętym i w ogniu. Ja bym, ja myślę, że tu chodzi o ten ogień Bożej miłości. Pamiętamy, Pan Jezus też mówił, yy, przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże bardzo pragnę, by on już zapłonął. I miał na myśli yy, ewidentnie swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Czyli taką proklamację swojej miłości, taką najwyraźniej, jak tylko można wyrażoną miłość. I, i tu właśnie o to chodzi, żeby miłość Boga nas odnawiała. Przyjąć chrzest to znaczy pozwalać, bo to nie jest akt jednorazowy, to musi być coś, co trwa co dzień. Dlatego często sobie przypominamy chrzest. Na przykład nie, są kropielnice z wodą święconą, czy w ogóle używamy wodę święconą. Właśnie po to, żeby przypominać sobie nasz chrzest. Spowiedź jest odnowieniem chrztu. No i oczywiście Eucharystia. To już jest takie Jakby czerpanie wszystkich możliwych, nie, owoców chrztu w nas. Bo to już jest komunia, przeżywanie komunii z Bogiem. Ale sednem tego wszystkiego jest to, że ja chcę, by miłość Boga mnie odnawiała, odmieniała. Miłość Boga. Czyli ja muszę się tą miłością karmić. Ja muszę się na nią otworzyć, ja muszę ją chłonąć. Ja muszę, czyli muszę dużo o niej myśleć, ja muszę na nią patrzeć, nie? Kontemplować ją. Czy mówiąc inaczej, muszę pozwalać Bogu, by mnie kochał. Właśnie ja mam wrażenie, że my w Kościele nie pozwalamy ludziom, by Bóg ich kochał. Czy nie, właściwie mówiąc inaczej, nie pozwalamy Bogu, żeby kochał ludzi. ludzi. Wiadomo, że On i tak kocha, tylko jeżeli my na przykład mówimy, że miłość Boga nie jest bezwarunkowa, że my sobie na nią musimy jakoś zasłużyć, to my już nie pozwalamy, znaczy jakby nie dajemy ludziom dostępu do miłości Boga. O, tak. Dla mnie to jest bardzo ważne pytanie. Czy ja sobą, swoim nauczaniem daję ludziom dostęp do miłości Boga? I taką, tak postrzegam moją rolę. Ja mam pomagać, ponieważ Bóg mi dał dostęp do swojej miłości, więc yy, uważam, że teraz to jest też moja rola. Jestem jakby winien to ludziom, Panu Jezusowi, by dawać ludziom dostęp do miłości Boga. Poprzez moje nauczanie, ale przede wszystkim poprzez, poprzez moje życie, postępowanie. Tak. No i poprzez świadectwo o Chrystusie. Tak, także pozwalajmy, aby odmieniała nas miłość Boga. I zauważmy, że wzywa nas do tego już pierwsze dzisiejsze czytanie, czyli Stary Testament. A Chrystus to, to już jeszcze mocniej, jeszcze dobitniej błaga, prosi, otwórzcie się na moją miłość.